Drodzy bracia i siostry, w minionym tygodniu minęła dla wielu obecnych w Kościele magiczna data 1 października, inaugurację poszukiwania stancji, walki o akademik. I może jeszcze niektórzy mają jakieś zaległości z czerwca i będą się zmagać. No, gorąca atmosfera i przychodzicie do kościoła, to zwracam się do studentów szczególnie. Wsłuchujemy się w Słowo Boże, co nam Pan Jezus powie, co nam Biblia powie na temat naszej sytuacji. Święty Paweł chyba dzisiaj najbardziej rzeczowo zwraca się. O nic się zbytnio nie troszczcie. Kochani, my takie słowa Biblii, to może to ja wedle siebie sądzę, ale nieraz tak przepuszczamy. Na zasadzie jak my sobie mówimy, co się stało, a wiesz, oblałem 3 egzaminy, wyrzucili mnie z akademika, a nie martw się, jakoś będzie. Jak nam święty Paweł mówi, o nic się zbytnio nie martwcie, to takie tam trele molere, ja mam tyle roboty. A święty Paweł, który zna sprawy Boże, mówi, o nic się zbytnio nie martwcie. Wszystko jest pod kontrolą z nieba. Wszystko idzie dobrze. Nawet jeśli idzie źle, to idzie dobrze. Ale co nam święty Paweł radzi? W każdej sprawie, w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie w modlitwie błagalnej z dziękczynieniem. Z dziękczynieniem. Czy już w każdej sprawie przedstawiłeś modlitwy błagalne? Bo jeśli nie, to się martw. Ale jeśli przedstawiłeś wszystkie sprawy w modlitwie błagalnej z dziękczynieniem, to się o wiele nie troszcz i zbytnio się nie troszcz. Wszystko jest w dobrych rękach. To jest bardzo taki ciekawy zwrot w modlitwie błagalnej z dziękczynieniem. Taki przykład, na pewno wielu z was to się zdarzyło. Wracacie wieczorem do domu po zajęciach, gdzieś tam jeszcze byliście, godzina 10, naprawdę jesteście skonani, wchodzicie do domu, mama was wita, co tak późno, a mamo, zeszło mi się, mamo, zrób mi herbaty. I zanim mama jeszcze zacznie, w ogóle pójdzie w stronę kuchni, mówisz, dziękuję ci, kochanie, od razu z góry, bo już wiecie, że ta herbata będzie zrobiona. I zazwyczaj obok herbaty na tacce pokaże się jeszcze jakaś mała kanapeczka i winogronko, i czekoladka dla córeczki. Mama da zawsze więcej. Pan Bóg też ci da zawsze więcej. Dlatego z góry dziękuj. Panie Boże, powierzam Ci ten rok akademicki i z góry dzięki. Będzie lepiej niż mi się wydaje. Nawet jak mnie wywalą. To może będzie dar od Pana Boga, taki naprawdę koncertowy. Kochani, dlaczego my się rzeczywiście troszczymy o tyle spraw, nieraz zbytnio? Bo mamy ogromne gospodarstwo. Moje studia, moje powołanie, moja dziewczyna, moje zdrowie, moje finanse, mój komputer, moi rodzice, moi, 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 moi. I ta perspektywa jest zła, bo nic nie jest twoje. Dzisiaj ta przypowieść o winnicy pańskiej przywołuje nas do porządku. My wszystko traktujemy jako swoje, I Pana Boga potrzebujemy do interwencji według swoich planów. Często o tym mówimy, a to jest właśnie zła perspektywa, bo Pan Bóg nam tutaj nie pasuje. Nie chcę tego mojego chłopaka nawrócić, nie chcę tego mojego ojca wyzwolić z alkoholizmu, nie chcę poprawić mojej nerwowości, nie chcę poprawić mojej koleżanki, na której się bardzo zawiodłem, nie chcę uleczyć mojego brata, który się rozchorował i ten Pan Bóg mi ciągle nie pasuje, bo ja mu tak jasno tłumaczę. Panie Boże, no ile ci trzeba tłumaczyć, no. Wszystko ci wyjaśniam, jak masz zrobić i co, o której godzinie, kiedy. A ona nie słucha, śpi w tym niebie, jakiś rozkojarzony jest, albo nie ma siły, może on nie taki wszechmogocny jest. Kochani, to nie jest twoja winnica. Taki przykład, z czym my z Panem Bogiem się, wielu ludzi się nie może od lat dogadać, to jest kwestia cierpienia. No Panie Boże, dzieci cierpią, chorują na nowotwory, ludzie giną w wojnach, katastrofy, kataklizmy. Dlaczego tyle cierpienia? Panie Boże, no zrób coś z tym. Zrób coś z tym. W twojej winnicy oczywiście cierpienia miałoby nie być. Twoja winnica jest zaplanowana, że będzie po prostu jedno wielkie szczęście. Hulali po polu i pili kakao. A u Pana Boga w winnicy ziemskiej jest nieszczęście. A po co? Kochani, podzielę się z wami takim przykładem. Ja w wakacje miałem to szczęście czy nieszczęście pomieszkać 2 tygodnie w pomieszczeniu, w którym był telewizor. Kolorowy, miałem telewizję. Sobie oglądałem, dlatego będziecie skazani na trochę przykładów telewizyjnych. Ale pooglądałem tę telewizję i te komercyjne telewizje, gdzie ci wszyscy prezenterzy, ci wszyscy specy od rozrywki są kwitnący, uśmiechnięci, wygadani, dowcipni, wszystko mają pod kontrolą. W ogóle no co zdanie, to salwa śmiechu. Ja przepraszam, jestem do bólu zwolennikiem realizmu, może nie zawsze w swoim życiu osobiście, ale sobie myślę, jak ten prezenter rano wstaje, tu się podrapie, tutaj zadzwoni do żony, która go ochrzani, że alimentów nie zapłacił. Jak to, bo proszę Państwa, my księża jesteśmy takie szczury, że wszędzie się wciśniemy. My chodzimy po szpitalach, my chodzimy po kolędzie, my spotykamy rodziców tych prezenterów i opuszczone żony, my spotykamy tych wielkich aktorów w szpitalach i domach starców. I tam wychodzi kawałek prawdy. Ja właśnie patrząc w to kolorowe okienko sobie tak zastanawiam się, co zrobić, żeby właśnie to było takie bardziej prawdziwe, bez tego całego plastikowego blichtru. Ja się tu odwołam do konkretnej osoby. Przepraszam, ten pan to robi publicznie pod swoim nazwiskiem, to ja tu żadnej, to ja to widziałem w telewizji, co on robi. Pan Kuba Wojewódzki. No on jest mistrzem w kpieniu z wartości, z kościoła, z pobożności, z religijności, stroi miny, takie i takie, i zawsze dowcipny i wszystkich tam próbuje zgasić. I jak Państwo może widzieliście, jest ten program Mam Talent, w którym różni ludzie prezentują swoje umiejętności i 2 tygodnie temu była kobieta, dziewczyna niewidoma.
I zaśpiewała Ave Maria. Wielu z was by się zapytało, proszę księdza, dlaczego ona jest niewidoma? Dlaczego Pan Bóg sprawił, że ona jest niewidoma? Wiecie, dlaczego ona jest niewidoma? Że jak jej Kuba Wojewódzki posłuchał, ja to widziałem, to przez 10 sekund on miał prawdziwą twarz. Nie umiał wyśmiać tej niewidomej, nie chciał jakoś tam pochwalić, ale fajnie śpiewasz tam. Tylko kamera zrobiła zbliżenie na jego twarz i ja po raz pierwszy w życiu widziałem piękną twarz tego faceta. Bez żartu, bez dowcipu, bez śmiechu. Wiecie, po co jest cierpienie na świecie? Żebyśmy byli prawdziwi. Dzisiaj tutaj czekałem na mszę świętą i ktoś położył na oknie, może Duch Święty, wiersze jednego księdza, księdza Jana Zielińskiego. I on napisał taki wiersz. Nie ominiemy cierpienia. Przychodzi pewnego dnia, niezamawiane jak brzydka pogoda. Zanim idą wyjaśnienia, przyjaciele Hioba, nie słuchaj ich. Ten ból jest potrzebny, jak miasto ucieczki, tylko on naprawdę określa miłość. Gdybyśmy my się dorwali do rządzenia na ziemi w winnicy pańskiej, zaraz byśmy zlikwidowali cierpienie. I zlikwidowalibyśmy coś, co nam pozwala być najpiękniejszymi na świecie. Ludzie są najpiękniejsi wtedy, kiedy przychodzi prawda życia. Kiedy przychodzi prawda życia. I proszę Państwa, cierpienie nas wyzwoli. Do ojca się może odezwiesz, jak dostanie zawału. Matkę może przeprosisz, nie możesz jej przeprosić, jak nie daj Boże będzie miał wypadek. Wtedy się, proszę Państwa, ja byłem wielokrotnie na parafii, nieraz ludzie prosili, niech ksiądz po pogrzebie tam przyjdzie na szklankę herbaty. I jaka jest atmosfera na tak zwanych stypach, konsolacjach. Jak ludzie do siebie mówią: Alinko, Beatko, chodź tutaj, patrz, tatuś nie żyje. Kaziu, usiądź z nami tutaj, napijesz się kawy. Proszę Państwa, jest taka atmosfera, że wszyscy by się mieli ochotę po rękach całować. A na weselisku nieraz sztachety idą w ruch. Winnica Pana, mądrość Pana. My byśmy wszystkiemu zrobili zastrzyk znieczulający, kiedy pokorniejemy przed cierpieniem, bo rzeczywiście sobie z nim nie dajemy rady, nie dajemy sobie rady z cierpieniem, nie możemy go często zlikwidować. Stajemy się tacy bezradni, wtedy jesteśmy piękni. Dlaczego o tym mówię? Bo my chcemy właśnie Panu Bogu zabrać świat, jak tą winnicę, pod przykrywą troski, że my byśmy tą winnicę lepiej ustawili, żeby jak my byśmy byli, rządzili, to by te dzieci nie cierpiały i tych trzęsień ziemi by nie było i wszyscy by byli zdrowi. O, świat by był straszny wtedy. Świat by był straszny, gdyby wszyscy byli zdrowi. Kogo byś odwiedził w szpitalu? Ja jak jestem w szpitalu i wychodzę ze szpitala, jestem zawsze jak po małych rekolekcjach.
Jak po małych rekolekcjach jestem, jak wyjdę ze szpitala. Ale jak wyjdę z restauracji, to nieraz się źle czuję. Proszę zwrócić uwagę, winnica Pana jest dobra i mądra, a my chcemy te sługi pozabijać z winnicy i przejąć władzę tutaj na ziemi, na świecie. Człowiek chce przejąć władzę, ponazywać wszystko po swojemu i urobić wszystko po swojemu, pod podkrywką troski. A to jest pycha. Bo Pan Bóg dał nam świat, dobry świat jako dar. Jako dar. Największym problemem jest właśnie nasza pycha i przez zagrożenie i lęk możemy ją jakoś dojrzeć. Boisz się czegoś? Lękasz się czegoś? To twoja pycha się lęka, że sprawy nie idą według twoich zamiarów. Że nie idą według twoich zamiarów. Chodzi nam o to, że to nie my decydujemy o naszym życiu, że wszystko jest w ręku Pana Boga. Co wtedy robić? Wołać, kochani. Pyszny człowiek nie woła. Pyszny człowiek kombinuje, jak wyjść z sytuacji trudnej dla niego. Pyszny nie ma czasu na Kościół, bo pyszny załatwia różne sprawy. On tu dzwoni, tutaj pożycza, tutaj ochrzania, tutaj się wiąże w jakąś spółkę, chce rozwiązać problem. Pyszny ciągle chce rozwiązać problem. Adam i Ewa mieli wszystko, to o czym Państwu często mówię, oni mieli wszystko, cały raj, ale mieli jako dar, nie na własność, nie mieli hipoteki na raj. I dlatego się zbuntowali przeciwko Panu Bogu. I kochani, my tego też doświadczamy, że Biblii, no nie rozumiem, proszę Państwa, to jest naprawdę, ja to może bardziej przeżywam i my księża, bo my studiowaliśmy Biblię, my jesteśmy od jakiejś interpretacji Biblii. Wstyd powiedzieć, nie rozumiem pewnych cytatów. Nieraz jak jestem na spotkaniu z młodzieżą, proszę księdza, mam taki problem z cytatem z Biblii, a ja, Boże, żeby tylko nie ten, z którym ja mam problem. Nie rozumiem Biblii i chciałbym ją, że Kościół nie wyciął tam w VII, VIII wieku jakiś mnich, żeby tak wyciął tych parę cytatów trudnych, mielibyśmy dzisiaj swoją Biblię, moja winnica, grządki według mojego zamysłu poustawiane. Nie, to zostały te wszystkie problemy. Nawet po studiach biblijnych człowiek wychodzi ze studiów z dyplomem, ale często głupi jak był. Msza święta. Kochani, no tak zawsze trudno. Nie zrozumiemy tej mszy świętej. Chcemy tą mszę świętą przerobić. Niektóre wspólnoty próbują i na zachodzie dodać więcej gitar, śpiewów, kadzideł, pogasić światła, zapalić świece, zgasić świece, zapalić światła. Taką tą mszę świętą osłodzić, wymieszać z cukrem, żeby była dobra. A Kościół mówi nie, ma być taka sucha, kostyczna, łamanie chleba, te same teksty. Nie rozumiem tej mszy świętej, nie mogę jej pokochać. Nie mogę jej sobie wsadzić do kieszeni. Stoję jak naprzeciwko wielkiej góry. I nawet nie widzę wszystkiego, co dopiero, żeby zrozumieć. Czy moralność, kochani, ta antykoncepcja, no nie mogę tego zrozumieć. Ach, ja bym to po swojemu ustawił, żebym tak został na tydzień papieżem. Dzień i noc bym pisał adhortacje i dekrety.
A ten Kościół tak mnie wkurza i ci księża mnie wkurzają, ci katolicy mnie wkurzają i te parafie mnie zdenerwują. Tak, nie możemy tej winnicy robić po swojemu, bo to jest dar, który nas przerasta. To jest dar, który to jest Jego winnica. To jest Jego winnica. My jesteśmy przyzwyczajeni, że chcemy mieć swoje na własność. Że chcemy mieć swoje na własność. Jako dzieci się kłócimy z braciszkiem. To mój samochód, a to mój dźwig, a to moja lalka, a to moja czekolada, moja, moja i zamykamy w swoich skrytkach, kluczyki mamy takie małe, że to jest moje. I tak się przyzwyczajamy, że potem to transpolujemy na inne relacje. Mój syn. Droga pani, jaki twój syn? Twój syn to jest twoja winnica. Przyjdzie kiedyś Pan i twojego syna zabierze. Pierw zabierze dla żony, potem zabierze z tego świata. Czy moja żona? Jaka moja żona? Żonę to ty masz w leasingu. Mój mąż. I tak uwielbiam, jak dziewczyny po ślubie mają taki okres 2-3 miesięcy, że z moim mężem byliśmy w tej chwili. Otóż mój mąż powiedział, otóż mój mąż, mężu mój, podaj kawę mi tutaj. No tak się cieszymy, ale proszę Państwa, nie mój mąż, nie moja parafia. Tak się mówi, moja parafia. Pokusa jest ogromna, żeby sobie wziąć. Pokusa jest ogromna, drogi chłopaku, jak trafisz na dziewczynę poranioną i pogłaszczesz się po głowie, to ona ci wszystko zrobi. Ale pokusa, mieć, mam ją. Powiedz mi wszystkie swoje myśli, powiedz mi wszystkie swoje pragnienia, rozbierz się przede mną do końca. Jesteś moja, moja. Nie wolno brać. To dotyczy nas księży. Proszę Państwa, jak będąc księdzem, jak łatwo wziąć człowieka. Przychodzi zapłakana dziewczyna, mężatka, że mąż ją rzucił, teraz tylko wystarczy podejść i kapłańską dłonią powiedzieć, niech się pani nie martwi, pogłaskać. Obdarzy uczuciami bardzo często nieprawdopodobnymi. Nie wolno, nie twoja grządka, nie twoje drzewa w winnicy, nie twoje krzewy. Proszę Państwa, nic nie mamy. Twoje ciało, jakie twoje ciało? To jak też to często przeżywamy, że moje ciało nie jest moje, ta wątroba mnie ciągle boli i nic nie mogę z tym zrobić. Na oczy coraz słabiej widzę, nie moje ciało, nie moje ciało. Za dużo tego ciała mam ciągle 30 kilo. I nie mogę tego ciała... I się denerwujemy, że za gruby, że właśnie mówię, że ten inny nie chce. Oczywiście my mamy na siebie wpływać, my się mamy sobą opiekować, ale ostatecznie, drodzy Państwo, nie należymy do siebie. A to jest właśnie taka tendencja. Ja tutaj na jednej z konferencji walentynkowych mówiłem, że teraz wiele dziewczyn, no nie wszystkie, ale cierpią na chorobę stawów, bo co się człowiek nie popatrzy, to chłopak siedzi i pracuje nad stawami swojej dziewczyny. Tak głaszcze i głaszcze i głaszcze i głaszcze. Choroby kolan, chłopak głaszcze za kolanko i głaszcze. I w kościele nieraz też co 5 minut odwraca się, musi pogłaskać. Moja dziewczyna, moja dziewczyna. Właśnie w kościele przychodzimy i my księża nie eksponujemy swojego prywatnego stroju, zakładamy ornaty. Ja tu nie jestem prywatnie Piotr Pawlukiewicz. Ja to jestem kapłan Jezusa Chrystusa, a wy jesteście jak krzewy winnicy, którą Chrystus chce słowem przeze mnie wypowiadanym podlać.
I wy także nie eksponujcie tego moja. Potem właśnie się tak trudno rozstać. Dlaczego syn się ożenił nie z tą, z którą ja chciałam? Dlaczego mój chłopak ode mnie odszedł? Przecież to był mój chłopak, nie był twój. Pogódź się z tym. Czytam w tych dniach dziennik Anny Kamieńskiej i od razu przygotowując tą homilię byłem wrażliwy na te tematy i wyczytałem w dzienniku Anny Kamieńskiej takie refleksje trzy, które Państwu powiem. Prawdziwa miłość jest zawsze gotowa otrzepać pył z nóg i odejść. Zawsze zachowuje dystans, pełen szacunku dla drugiego człowieka. Kocham i odchodzę. Nie muszę nawet przebywać w pobliżu. Będąc z daleka, jestem najbliżej. Czym jest posiadanie w miłości? Może bardziej posiada się wtedy, kiedy się nie posiada. Bóg wcale nie chce, abyśmy Go posiadali. Bóg chce, abyśmy Go szukali. Boga nie wsadzisz do kieszeni. Będziesz Go ciągle szukać. Proszę Państwa, to dlatego w niektórych małżeństwach następuje wybuch. Tak sobie żyją, żyją, żyją razem i nagle jakaś kłótnia, poszło głupstwo. Nienawidzę cię, mam dość tego małżeństwa, mam dość życia z tobą. Dlaczego tak się stało? Różne mogą być powody, ale jest między innymi jeden. Ciągle byli razem. Ciągle na krupówkach razem, na przyjęciu razem, przed telewizorem razem. Chodź tutaj mężu, siadaj, gdzie ty chodzisz, a po co tam łazisz? Ja ci lepsze ugotuję, gdzie będziesz chodził? I razem, i razem, i razem. Nie wolno tak się męczyć bez przerwy z sobą, że małżeństwo ma być zawsze razem. Oczywiście no, na Sylwestra powinno być razem, na święta Bożego Narodzenia powinno być razem, na imieniny męża powinno być razem. Ale nie zawsze wszędzie razem. Kocham cię i ufam tobie, a jedź sobie na ryby, a idź sobie pogadać z koleżankami, chcesz wyjechać na 3 dni na rekolekcję, jedź, dam sobie radę bez ciebie. To, co napisała Anna Kamieńska, często jak jestem dalej, to jestem bliżej, a jak chcę kogoś, przepraszam, zgwałcić sobą, swoimi myślami, to ty ciągle, a o czym myślisz? A o czym myślisz, jak ja cię pytam, że o czym myślisz? A o czym teraz pomyślałeś już po pytaniu, o czym myślisz? Tak wejść mu w głowę, w te płaty mózgu, w tą każdą komórkę. Proszę Państwa, każdy z nas będzie samotny i twój mąż, twój chłopak, twój syn, twoje dziecko będzie w swojej samotności jakoś zamknięte. My często właśnie chcemy sobie tą winnicę, którą Pan Bóg dał nam do uprawiania, przywłaszczyć. Kochani, kończąc, pamiętam kiedyś jako mały chłopak byłem u mojego kolegi w domu pierwszy raz i tak oglądałem ten dom, chodziłem sobie, patrzyłem na te półki i na półce przy książkach stał taki model okrętu. I tak chciałem sobie tam ten sterem poruszać, a ten kolega mój mówi, słuchaj, nie ruszaj tego, to jest duma mojego starego. On to kiedyś sklejał jeszcze w średniej szkole i tak sobie zostawił, to duma mojego starego, nie dotykaj, bo jak dotkniesz, to się wkurzy. I to jest piękny gotowiec na różne kłopoty z czystością narzeczeńską, czy taką, jaką macie w sympatiach, tu się zwracam do studentów. Droga pani, jak cię chłopak będzie chciał dotknąć, bo ty jesteś jego, to powiedz, uważaj, ja jestem duma mojego starego, jak mnie dotkniesz, to się wkurzy.
Może nie wkurzy, tylko uniesie gniewem niebieskim. Ale ja jestem dumą mojego Ojca. Słuchaj, ja sama do siebie nie należę. To co ty to rękę wyciągasz? Ja się sama boję pogłaskać i uczesać. Naprawdę, to że człowiek się zadziwił sam swoją świętością. Sam swoją świętością. To, co kiedyś powiedział jeden z księży na rekolekcji, na mszy prymicyjnej do neoprezbitera, ucałuj sam swoje ręce. Proszę Państwa, ja jestem księdzem 23 lata plus seminarium to jest prawie 30, a ja nieraz staję przed lustrem w sutannie i mówię, o rany, ale numer. Księdzem jestem. Zadziwić się, jestem chrześcijaninem, do siebie nie należę. Nie wolno mi z sobą wszystkiego robić, bo mi się tak chce. Trzeba mi się sobą opiekować, żebym przedstawił siebie na sądzie ostatecznym w niezłym stanie. Panie Boże, 30-letni, ale jaka blacha, silnik dobry, serwisowany. Sobą się siebie opiekować. Proszę Państwa, to nam właśnie, że ja jestem, do siebie nie należę. To, co te panie mówią, mój brzuch należy do mnie i mogę sobie zrobić z nim. Złośliwie można powiedzieć, z brzuchem se rób co chcesz, ale dziecku nie rób krzywdy. Z brzuchem se rób co chcesz, ale tego nawet nie wolno powiedzieć, bo i brzuchem się trzeba opiekować. Nie wolno z nim zrobić co się chce. I teraz zaczynamy mszę świętą. Oto właśnie mamy dotykalny ten problem w dotykalnym wymiarze. No to, co powiedziałem na początku, no nie przerobimy tej mszy świętej tak, żeby ona się zrobiła nasza. Ona ciągle jest święta. To nie jest msza święta sympatycznych ludzi od świętej Anny, którzy przychodzą i mają swoją mszę. Nieraz tak mówimy, idę na swoją mszę. To jest ciągle Boga msza święta, którą On nam dzisiaj daje. My byśmy to chcieli zrozumieć, szczególnie tutaj właśnie o charakterze schizoidalnym chcą przeanalizować, rozgryźć, a jak nie mogą rozgryźć, to mówią, nie chodzę do kościoła. Kochani, przepraszam za porównanie już ostatnie. Tak jak, drogi panie, trzymasz nieraz głowę na ramionach swojej dziewczyny, czujesz jej włosy na policzku i potem mówisz do niej, fajnie było. Fajnie było, chociaż nie analizowałeś tego. To już musiałby być naprawdę oryginał, żeby kłaść głowę na ramieniu swojej dziewczyny i mówić jej włosy dotykają końcówek moich nerwów, bodziec przychodzi do półkuli prawej, hormony jeszcze tutaj się wyzwalają, to tym bardziej czuję jej zapach. Po prostu fajnie było. Wiesz, co ja bym chciał, żebyś powiedział po tej mszy świętej? Byłem w kościele świętej Anny na 15. Słowo Boga usłyszałem. Z ludźmi się spotkałem, takimi jak ja, biedacy, nędzarze, którzy szukają lekarza. A potem księża roznieśli ciało pańskie i Bóg dał mi się zjeść i dał mi nowe życie. I twój kumpel powie, ty co ty za brednie opowiadasz? No jak to możliwe? To odpowiedz, nie wiem, ale fajnie było.
Nie wiem, ale fajnie było. Winnica pańska, nie moja. Nie próbuję jej urabiać. Przyjąć tę mszę świętą jako dar. To jest tajemnica słowa dar, kochani. Nieraz się w życiu zdarza, że ktoś tam się skarży, nie mam pieniędzy. A ktoś mówi, ty, to sprzedaj ten obraz, co tu wisi. Nie mogę, to jest obraz od mamy. Ale przecież mama ci go dała, jest twój. Ale to jest obraz od mamy. Nie mogę go sprzedać. Poza tym, wiesz, on mi się nawet nie podoba. Ale to jest od mamy, to jest kawałek mojej mamy w moim domu, w moim życiu. Nigdy tego obrazu nie sprzedam. To samo jest ze mszą świętą. To jest od Chrystusa. Nawet mi się to za bardzo nie podoba. Te śpiewy mi się nie podobają. I to przyklękanie mi się nie podoba. Ale ja tego nie sprzedam. To jest kawałek Chrystusa w moim życiu. To jest cały Chrystus w moim życiu. Amen.